No dobra, chodźcie.
Przemek nie pośmina. <laughs> Co ty robisz?
Może wyregulujemy gaźnik jeszcze przy okazji.
Po co?
No bo on nie będzie słabo jeździł. Dobra, tą klapkę trzeba ten. To ten? Ten.
Fajkę podłączę.
Jest odłączona? A no. Gdzie to jest? Gdzie to jest świeca?
Przejdziesz się do przodu?
A tam. Ojejku, mać Seba. Po co ją odłączałeś? Ja nie mogę.
Nie wiem.
Dobra, odłączona. Seba, weź kopnij. Kopnij. A ja tu będę ten.
Ale zgasisz ją?
Tylko ty, ktoś tu musi stać i tą fajkę w razie czego trzymać.
Chodź. Chodź tu. No chodź. Odczep fajkę. To ty odczep. Odczepisz ją?
Zejdziesz i ją odczepisz.
Już się trzymaj. Czekaj, tak kopnę? Nie odłączaj. Dobra, odłączaj. Ale słabe to jest.
No to nie ma kopa w ogóle.
Ty, filtr odpadł.
Gdzie?
Kurde, tu.
Czekaj.